Halo, halo! Mój drogi, do lekcji! I to w tej chwili do lekcji.
Zostaw mnie! Zostaw!
Powiedziałam do lekcji!
Nie!
Już! Uspokój się! Mam cię dość!
Ja ciebie też! A tak naprawdę to jest tytuł filmu, w którym gram. Zagrajmy razem.
Witajcie kochani, z tej strony Andrzej i Dawid. Współpracujemy już ze sobą około roku.
Mamy do siebie około 140 km, ale kilometry nie są w ogóle problemem. Realizujemy spoty reklamowe dla firm, różnego rodzaju reportaże. O tym nie będziemy opowiadać, lepiej Wam pokażemy. Moi drodzy, chcielibyśmy podziękować wielu firmom i instytucjom, które angażują się w ten projekt. Dziękujemy Regionalnej Izbie Gospodarczej w Kaliszu za wsparcie. Dziękujemy Inkubatorowi Przedsiębiorczości z Kalisza, Uniwersytetowi PWSZ, firmie Karokej, firmie Converter, firmie Swalen i wielu innym zaprzyjaźnionym osobom, z którymi współpracujemy.
I wspierają nasz projekt.
Niektóre osoby mogą się na ten temat wypowiedzieć, jak przebiega współpraca z nami. Zapraszamy.
Witam serdecznie. Z Dawidem i Andrzejem nawiązaliśmy współpracę podczas zgrupowania Miss Polonia. Po przygotowaniu materiałów zadecydowałem, że obaj, czyli Rec Studio oraz dawideo, przygotują dla nas materiały promocyjne Zamku Gutów oraz Jesionowego Dworu. Krótko i na temat. Profesjonaliści w swoim zawodzie. Pozdrawiam, Łukasz Kubasik, menadżer restauracji Zamek Gutów.
Pytałeś się mnie, jak Ciebie poznałem, żebym to przypomniał. Na początku byłeś moim klientem, przyjeżdżałeś do mnie, od razu było widać, że jest z tobą coś nie tak. Wszędzie było ciebie pełno. W końcu porozmawialiśmy, okazało się, że nagrywasz takie filmy jak właśnie teraz ten. Zrobiłeś dla mnie parę spotów reklamowych, zrobiłeś filmy, które promowały wasze spotkania biznesowe w Gutowie Business Lunche. Od dzisiaj jesteśmy partnerami handlowymi. Polecam twoje usługi.
Dzień dobry, nazywam się Elżbieta Dominiak. Zaprosiłam Dawida i Andrzeja do pomocy przy zrealizowaniu pewnego mojego projektu. No, zrobiliśmy to, a oni zostali u mnie w firmie do dziś. Wspieram chłopaków z całego serca.
Witajcie, nazywam się Marta Głowinkowska. W tym roku mieliśmy okazję z całym zespołem butiku Manu organizować wraz z Dawidem oraz Andrzejem Manu Fashion Route, czyli pokazy kolekcji jesienno-zimowej 14 polskich projektantów. Polecamy, warto ich wspierać, zrobili nam świetny film, bardzo dobre ujęcia, są zaangażowani, są ludźmi z pasją. Wspieramy to, wy też ich wspierajcie.
Dzień dobry, cześć, nazywam się Natalia Michalska-Miłek i chcę Wam powiedzieć, że wspieram akcję Ja Ciebie Też. Co mogę powiedzieć o chłopakach? Wiele dobrego. Oprócz tego, że są wielkimi obżartuchami, to kolesie z pasją, energią, z dobrym sercem. Wspieram ich. Polecam Wam ich robotę. Hej!
Cześć, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Gimla Krzysztof. Od 23 lat prowadzimy działalność w branży rolno-ogrodniczej. Dawid i Andrzej spadli mi jak grom z jasnego nieba. W zasadzie nie mogłem się ich pozbyć, byli jak rzep na psim ogonie, ale dzięki nim zrobiłem wiele dobrego. Dzięki nim moja firma jest bardziej postrzegalna, lepiej postrzegalna i wiele dobrego razem mogliśmy zdziałać. Także szczerze polecam ich usługi. Są chłopaki z jajem. Pozdrawiam serdecznie.
So there's this story. There's a young girl. She finds her passion through a man she meets, and that's really amazing, and it changes her life. But what happens next? Watch the film by Andrzej and Dawid, and you will find out. Thank you.
Mało jest ludzi z pasją. Są tacy ludzie jak Andrzej, jak Dawid, którzy mają swoje marzenia i nie wahają się ich realizować. I ja kocham ludzi, którzy mają ogień w sercu. Kocham współpracować z takimi ludźmi i serdecznie polecam to również Tobie. Być może spotkamy się na planie filmu Ja Ciebie Też. Serdecznie polecam.
Także kochani, tak jak wiecie, produkcja filmowa niesie za sobą duże koszty. Także wierzymy w Was, że nam pomożecie przy tym, bo bez Was nie jesteśmy w stanie uciągnąć takiej produkcji. Także mam nadzieję, że do zobaczenia na planie.
Dziękujemy. Zapraszam.
Cześć!